Siemka, witam na kanale Alkoholowe. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w końcu po czterech miesiącach, czy pięciu nawet oczekiwania, mogę się z Wami w końcu podzielić nowym miejscem, w którym będziemy przygotowywać koktajle. Jak wiecie, na Foxx Gotuje, na moim głównym kanale, zrobiliśmy duże mega studio i oczywiście jako uzupełnienie nie mogłem się powstrzymać, żeby nie zrobić super miejsca do tworzenia koktajli, także że uspokajam wszystkich, wracam z koktajlami, lecimy. Na dzisiaj przygotowałem koktajl o nazwie M jeden. Jak macie moją książkę sto jeden koktajli, to w niej on się znajduje i pewnie już to zauważyliście. Jest to koktajl, który należy do rodziny Tiki, stworzony przez gościa, który się nazywa Joe Scialom. On jest odpowiedzialny między innymi za koktajl o nazwie Suffering Bastard, czyli bardzo, bardzo znany koktajl w świecie Tiki. M jeden nawiązuje do Jamesa Bonda, agenta zero zero siedem. Jest w nim coś takiego właśnie filmowego, mimo tego, że jest mega prosty, składa się tylko z czterech składników, w tym szkockiej, co jest bardzo nietypowe jak na koktajle Tiki i nie wymaga żadnych trudnych składników, co zazwyczaj z koktajlami Tiki się kojarzy. Także przejdźmy do rzeczy i co nam będzie potrzebne. Szkocka whisky, likier pomarańczowy, mandarynki oraz Angostura Bitters. I to wszystko. Pewnie zauważyliście, nie ma w tym żadnej limonki ani cytryny, czyli nie będzie kwaśny. I to prawda. Łamie, można powiedzieć, że łamie troszeczkę zasady tiki, a właściwie smaki tiki. Dobra, przygotujemy sobie go dzisiaj w tym wariacie, co tutaj widzicie. To jest Hamilton Beach z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Kupiłem go za namową kolegi z kanału Make and Drink. Zapraszam do niego na kanał. W opisie macie link do jego kanału. Polecam, bo gość, jeśli chodzi o tiki, to po prostu jest kozakiem, wie wszystko, dosłownie. Każdy koktajl analizuje na wszystkie możliwe sposoby. I właśnie za jego namową zamówiłem sobie z eBaya taką tutaj takie cacko. To jest mikser do shake'ów z lat czterdziestych, więc mega oldschoolowa rzecz, ale super się sprawia jako właśnie do koktajlów tiki, żeby napowietrzyć je i jeszcze bardziej pięknie rozmieszać. Także bierzemy tutaj szklankę i będziemy szykować. Zaczniemy sobie od pokrojenia mandarynek. Oczywiście mandarynki polecam wyciskać świeże, sok z mandarynek możecie kupić gotowy, ale myślę, że tutaj warto jednak pójść w jakość i zrobić to po prostu na świeżych mandarynkach. Ta wyciskarka jest z Allegro. Kosztowała może czterdzieści złotych, trzydzieści. Nie jest droga, ale jest zarąbista, bo fajnie wyciska. Zobaczcie, co się dzieje. Cytrusy. Pięknie to działa. Potrzebujemy dwa szoty soku z mandarynki. Do tego półtora szota szkockiej. W tym przypadku używam Nomada. Ostatnio dostałem w prezencie od widza. Bardzo fajna szkocka. Do tego trzy czwarte szota Grand Marnier w tym przypadku, ale zwykły likier pomarańczowy typu Triple Sec albo Cointreau też oczywiście się nada. Do tego jeden dash Angostura Bitters. Teraz potrzebujemy kruszony lód. Ja go tu przygotowałem, aż się zaszloniło, w moim nowym shakerze, bo chciałbym Wam teraz przekazać oficjalnie, że mam swój własny customowy zestaw barmański, który od niedawna jest na sklepie adi foxx kropka p l. Możecie sobie go zamawiać. Jest oczywiście mój grawer Foxa, więc polecam serdecznie. Skomponowałem go w taki sposób, że miał najważniejsze narzędzia i nie był to francuski shaker, tylko właśnie bostoński, żeby dla każdego było mega wygodne w robieniu koktajli. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Teraz taka szybka informacja. Gdybyście chcieli to robić w shakerze, to normalnie do-, do-, dodajecie lód, shake'ujecie, strainujecie, tak jak w każdym koktajlu. A jeżeli robicie to w takim mikserze jak ja, do shake, do shake'ów, to wsypujecie tutaj kruszony lód i teraz miksujemy.
Ta technika nazywa się flash blend. Polega na tym, że właśnie napowietrza mocno, rozwadnia delikatnie koktajl i go schładza jednocześnie. Czyli coś takiego jak robicie w shakerze, tylko że na dużo większą skalę, ten koktajl jest aż spieniony wręcz. No i teraz przelewamy go do takiego pięknego tiki kubeczka. Odrobina kruszonego lodu. Jako garnisz polecam użyć ananasa suszonego, czyli plasterek ananasa suszycie w piekarniku przez kilka godzin. Wiem, że to jest dużo roboty, więc zróbcie sobie go na zapas, albo po prostu taką pomarańczkę suszoną, ona się wysuszy szybciej. I do tego na przykład świeża mięta. Oczywiście słomeczka i proszę bardzo, M jeden. No to spróbujmy. M jeden, inspirowany Jamesem Bondem, koktajl Tiki, który w sumie koktajlem Tiki nie powinien być. Od razu czuć szkocką, ale jednocześnie podbija, mandarynka tutaj wyciąga, wyciąga jakby te nuty. Moim zdaniem mo-, można by go zakwasić limonką bez problemu i byłby też spoko, chociaż koktajle Tiki same w sobie są zawsze słodkie i chyba tutaj chodzi o to właśnie w tym koktajlu, żeby to takie było i żeby było czuć mocną łychę, bo jednak James Bond lubił mocne koktajle. Także na dzisiaj tyle. Przypominam, że macie książkę sto jeden koktajli, macie nowy zestaw barmański. Widzimy się w następnych odcinkach Alkoholowe. Siema.